Dzień dobry Państwu, Piotr Zwoiński. Dzisiaj kolejne spotkanie przy. Spotykamy się z panią Dorotą Gołębiowską.
Witam Państwa, witam wszystkich.
Będziemy dzisiaj rozmawiać nie tylko na temat tańca, ale będziemy rozmawiać na temat życia z tańcem. Chyba to jest najwłaściwsze słowo. Tutaj widzę, że przyniosłaś takie fantastyczne buty i zacznijmy od tego, żeby wyjaśnić naszym widzom, co to właściwie jest i czym się różni od normalnego buta.
Bardzo często na turniejach tańca osoby, które przychodzą pierwszy raz, oglądają turniej, pytają mnie, dlaczego na tych turniejach tańca wszystkie pary mają podobny kształt, podobną wysokość butów, po-, podobnie wyglądające pod spodem buty.
Mhm.
Już tłumaczę. E, Każda para, która tańczy tańce standardowe, czyli walca angielskiego, tango, walc wiedeński, foxtrot lub quickstep, e, ma specjalne buty sportowe, wykonane w ten sposób, że chronią Achillesa.
Mhm.
Dotknij.
Mhm. Tak, bardzo twarde.
Twarde? Twarde. Te buty jednocześnie muszą się układać na parkiecie w ten sposób, że jak partnerka bądź partner kładzie stopy, to one się zwijają, zwijają do tego miejsca i dopiero na końcu jest postawiony obcasik.
Mhm.
E, takie buty są pod spodem z podeszwą, więc są specjalnie przystosowane na parkiety. Zobacz, jest podeszwa zamszowa, prawda?
Zamszowa, właśnie widzę. Mhm.
I też bardzo, bardzo polecam to wszystkim tym, którzy na przykład tak praktycznie, jeżeli masz wesele, o wiele łatwiej jest zatańczyć w takim buciku mie-, miękkim, nie boli nóżka, aniżeli w takim buciku, który ma twardą plastikową powietrz-, po-, podeszwę.
Mhm. Dobrze, ale mam takie pytanie, bo jak jest y, cała, <clears throat> cała dolna część wykonana z zamszu, to czy nie, nie ma, że tak powiem, poślizgu? Czy on powinien być?
No właśnie o to poślizg powinien być. Mamy spe-, specjalne parkiety taneczne i taki tu Państwo zobaczycie w Solcu.
Mhm.
E, mamy parkiet, e, przeciętny dla pary sportowej o długości dwadzieścia dwa metry na dwanaście, bo takie są choreografie standardowe.
Mhm.
I jeżeli para daleko sięga nogą w standardzie, tak, musi ją cofnąć, na przykład dziewczyna do tyłu, to musi być poślizg, im dłuższy krok, tym lepszy taniec, tym lepszy wynik.
Mhm.
E, oczywiście to jest jeden z elementów, który wpływa na wynik. Także jak najbardziej jest to potrzebne.
Dorota, powiedz mi, jak, jak wspomniałaś o takim dużym parkiecie, To ja sobie wyobraziłem od razu cały, że tak powiem, system tańca, który obowiązuje.
Mhm.
I pytanie takie, kto się zajmuje choreografią? Para, czy jak jest na przykład są zawody, to ktoś jednak musi to koordynować, bo tych par jest sporo, mogą się zderzyć.
Mhm. Zadałeś bardzo ważne pytanie, ponieważ w tańcu sportowym mamy klasy ułożone tak jak w alfabecie, czyli międzynarodową jest klasa S, klasy krajowe, najwyższą krajową jest klasa A, potem klasa B, C i od C klasy C, D, E tańczą już choreografie tak zwane basicowe.
Mhm.
Jest to książka, która, którą trenerzy w tej książce muszą nauczyć się konkretnych figur, połączyć je i tylko wolno te figury, które my mamy opisane w książkach, wykonywać.
A sędziowie,
A sędziowie widzą to i tak jak do tej pory, nie na każdym turnieju, ale mamy też sędziów repertuarowych, którzy tylko przychodzą po to, żeby zobaczyć, czy tych dwadzieścia książek, bo jest dwa, około dwudziestu książek, czy te wszystkie książki spełnia, czy, czy według tych kryteriów choreografowie, czyli trenerzy w klubach, prawidłowo wykonali połączenia tych figur.
czyli tak naprawdę taniec sportowy jest typowym sportem, który ma takie same, że tak powiem, uwarunkowania jak, jak w innych sportach, gdzie jest trening, gdzie jest, powiedzmy, że mecz dla wszystkich, będzie to określenie ważne, ale jest też przygotowanie, jest trener, jest choreografia, jest ocena pewnych figur i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak. Mhm. Mhm. No i niestety do tej pory jest też, warto to powiedzieć, jest również rodzic, który za te treningi, za te lekcje indywidualne, bez których para sportowa no, nie osiągnie na pewno wyników bardzo wysokich, za które płaci rodzic.
Mhm. Mhm.
Ponieważ my, od, my jesteśmy bardzo krótko, od niedawna Polskim Związku Sportu Tanecznego i mamy pierwsze możliwości uzyskania jakiegoś dofinansowania, a jest to długa droga i ciężka.
Mhm. A jest to fajny sport, który nie tylko, że tak powiem, wychowuje w duchu sportowym, ale też umożliwia, że tak powiem, spotkanie innych ludzi, a tak naprawdę to jest też trochę kultura, tak? To jest też trochę historia tego, co się dzieje, no bo taniec sportowy też jest związany z historią.
Mhm. Taniec sportowy ma bardzo bogatą historię, ale wracając do tematu kultury, nie wiem, byłeś już na turniejach tańca, bo wiem, że już zasmakowałeś tego tematu.
Byłem.
Widziałeś, że u nas jest porządek.
Mhm.
Pary dokładnie wiedzą, o której sekundzie wejść, w której sekundzie wyjść, wiedzą, gdzie się ustawić, jak to zrobić, ponieważ to trenuje się tak naprawdę, taka para sportowa, która osiąga duże wyniki, bardzo często trenuje od szóstego roku życia.
Wyjść. Mhm.
I te treningi są od trzech do pięciu treningów tygodniowo, bardzo dużo czasu poświęcają. Często te dwunastolatki nawet kończą treningi o godzinie dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, czyli jest szkoła, zaraz po szkole jest trening.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce być na poziomie światowym albo europejskim, musi mieć taki trening minimum pięć razy w tygodniu.
A jakie musi mieć cechy? Bo tak naprawdę sobie wyobrażam od razu i, i tak jak powiedziałeś, no gdzieś tam obserwowałem
Mhm, mhm.
taniec sportowy i towarzyski.
To taki młody człowiek musi jednak spełniać pewne kryteria. Już nie chodzi mi o to, że y, musi być sprawny fizycznie.
Kiedyś...
Chociaż nie zawsze, tak?
Mhm.
Bo taniec sportowy czy towarzyski mogą też w doskonały sposób robić ludzie, którzy są niepełnosprawni w jakiś sposób.
Mhm.
Ale, ale jednak musi mieć słuch muzyczny. Tak?
To na pewno, słuch na pewno, ale kiedyś, wiesz co, jak zaczynałam tańczyć, jak zaczynałam mieć kontakt z tańcem, wydawało mi się, że dziewięćdziesiąt procent sukcesu to są takie wewnętrzne umiejętności, wewnętrzne zdolności.
Musi, musi mieć też pewną koordynację. Mhm.
Teraz myślę inaczej, ponieważ ci, co byli bardzo zdolni, tak na przestrzeni lat jak obserwuję, a nie potrafili, byli leniwi, absolutnie nie osiągali wysokich wyników.
Dyscyplina.
Myślę teraz, że siedemdziesiąt procent to jest dyscyplina i trzydzieści procent to jest talent jednak, tak?
To chyba każdy sportowiec mówi, że jeżeli nie ma tej dyscypliny, jeżeli nie ma treningów, jeżeli nie ma powtórek, jeżeli nie ma nauki, tak?
Mhm.
Tej nauki związanej, że tak powiem, z określoną choreografią, treningami i tak dalej, i tak dalej, ale jest pewna świadomość po prostu coraz większego wchodzenia i wyuczenia pewnych rzeczy i rozumienia pewnych rzeczy, to to się po prostu nie udaje.
Mhm. Mhm.
Można być wyjątkowo utalentowanym, ale jak się nie przychodzi na treningi, nie rozwija w tym, to się zapomina i...
Absolutnie. Absolutnie. No i to, co jest taka cecha, która naprawdę jest potrzebna, to jest to, że będąc w klubie, taka osoba musi wewnętrznie być związana z klubem, z kolegami. Nie może być to jakiś samolub, który gdzieś tam na odludziu czeka, tylko absolutnie to, co jest potrzebne w sporcie, oprócz zdolności, to również kontakt z drugim mhm.
Mhm. Czyli to jest znowu zespół.
człowiekiem i traktowanie go na równi. Nie to, że ja jestem mistrzem. Ja jestem jednym z tancerzy.
Dorota, jak wyjeżdżasz na różnego typu turnieje, również międzynarodowe, to wchłaniasz tą kulturę, która jest. Byłaś teraz w Turcji. Ale, ale czy masz czas na to, żeby, nie mówię teraz o telewizorze czy komputerze, żeby iść gdzieś i zobaczyć, jak ten taniec, ten regionalny czasami wygląda? Masz też możliwość, żeby tak podglądać, jak to wygląda w różnych krajach?
Zdarzyło mi się trzy tygodnie temu uczestniczyć w Mistrzostwach Świata w rock'n'rollu w Krakowie.
Mhm.
Znalazłam jeden dzień wolny. Niestety działam na tak, takich emocjach, że dla mnie jeden dzień wolny to chyba jest porównywalne do wakacji, które no, przeciętny człowiek sobie chce spędzić i dla niego jest to tydzień.
Mhm.
Dla mnie jeden dzień to chyba jak, jak tydzień dla innego człowieka, bo jak znalazłam jeden dzień wolny, to od razu pojechałam na zawody gdzieś tam do Krakowa, żeby właśnie zobaczyć inne style taneczne i zobaczyć, jak organizują, jaki jest poziom tańca.
Mhm. Mhm.
Czyli ten taniec, na razie rock and roll w ostatnim czasie, tak, to, to udało mi się to zobaczyć. Byłam bardzo zadowolona. Niestety w finale jakiejś formacji nie mamy Polaków, głównie są to Węgrzy czy, czy Rumuni, tam przodują w tym temacie, natomiast tańce ludowe też Zdarzało mi się, może raz na dwa lata, mhm. zobaczyć, mamy bardzo dobry, dobry poziom, zresztą w Bydgoszczy tego tańca ludowego, ale głównie skupiam się na turniejach tańca towarzyskiego, bo w ostatnim czasie, powiedzmy od września do listopad mamy teraz, dziękuję za podpowiedź, do listopada miałam tylko jeden dzień wolny.
Mhm. Chciałem się zapytać o coś, o coś innego, bo, bo przyszło mi do głowy tak naprawdę, że rozmawiamy o tańcu, ale tak naprawdę ten taniec to jest, to jest coś innego, co, co mogą ludzie przeżyć albo samodzielnie, albo w parze, albo w większej grupie osób. I to dotyczy emocji, bo taniec to jest, to jest ekspresja emocji tak naprawdę.
Opowiedziałabym Ci taką jedną historię, jeżeli, jeżeli to jest ciekawe, mam nadzieję, że to jest ciekawe dla innych, ponieważ e, no, ja mam około dwóch tysięcy turniejów spędzonych na, na parkietach, więc jakby sport jest dla mnie codziennością, ale zajęłam się również seniorami.
Mhm.
I między innymi tutaj w Solcu jest bardzo dobra, bardzo zainteresowana tańcem grupa seniorów.
Mhm.
Wśród tych seniorów kilka lat temu spotkałam człowieka, który do dzisiaj jest w moim sercu, jest to pan Jerzy Dulka, który zaczął tańczyć mając siedemdziesiąt cztery lata.
Mhm.
Ten człowiek chciał dorównać sportowcom, miał duszę artysty. I ja, to co ja dzisiaj myślę, jeżeli byśmy my wszyscy tańczyli, chociażby raz w tygodniu, to odmłodnieją nasze dusze. Jak odmłodnieją dusze, odmłodnieje ciało.
Mhm.
Ten człowiek nabrał chęci do życia. Wystartował w kilku turniejach sportowych, bo u nas są też takie ciekawe kategorie jak Pro-Am, czyli Professional Amator.
Mhm.
On jako amator startował, a z nim ktoś, kto profesjonalnie tańczył. Zdobył kilka medali. I na koniec swojego życia, bo no niestety odszedł od nas, powiedział mi jedną rzecz. Dorota, ja będę tańczył w niebie i będę cię obserwował. Ja do dzisiaj wiem, że to jest jeden wierzy, drugi nie wierzy, ale do dzisiaj czuję jego obecność i myślę, że jak ktoś tańczy i nawet kiedy ma siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat zacznie, to jego życie się zmieni.
Mhm.
Jego ży- otworzy się na świat, pozna ludzi, nie będzie się nudził w domu i nawiąże bardzo dobre relacje z innymi ludźmi w swoim życiu. Taniec jest potrzebny.
Ja sobie, ja sobie, Dorota, myślę, że już przez kilka edycji tego programu czasami mówiłem właśnie o tych rzeczach, które mogą robić seniorzy i taniec właśnie do nich należy, bo, bo tak jak powiedziałaś, warto chyba, żeby ktoś wyszedł trochę poza swój taki
Mhm.
dom, który jest właśnie zamknięty troszeczkę i żeby spotkał się z innymi ludźmi i żeby nie tylko poczuł muzykę, ale też poczuł dotyk, do, poczuł po prostu to, tą spójność z inną osobą, z którą się tańczy.
Tak.
Bo to jest tak naprawdę radość, tak? Bo ten taniec tak naprawdę to jest radość.
Oczywiście. Zobacz, ludzie nie potrafią teraz rozmawiać ze sobą. Seniorzy się spotykają, główny temat Choroby, lekarstwa. A tu odbiegamy.
A może to...
Wszyscy, wszyscy zaczynamy rozmawiać o tańcu, młodniejemy, cieszymy się życiem.
Tak, ale Dorota, ale może to też zależy od ludzi, którzy tak jak ty prowadzą te zajęcia i dają po prostu możliwość, żeby ci ludzie po prostu, ci, którzy przychodzą oczywiście, troszeczkę inaczej odczuwali to, co ich otacza.
No.
Może to dużo właśnie zależy od tych ludzi, którzy przekazują tą wiedzę. Bo mówimy o tańcu, ale taniec to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, przekazywanie pewnej ekspresji, emocji.
Mhm.
I to jest ważne, bo, bo czasami ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że w tym tańcu można wypowiedzieć kilka słów. Bo taniec to są słowa, ale nie aparatem, że tak powiem.
Taniec to są słowa. Zobacz, co się stało w czasie pandemii. Ludzie nie mogli rozmawiać ze sobą, ludzie musieli się pozamykać w domach. W momencie, kiedy otworzyło się to wszystko na nowo, taniec stał się jedną z metod leczenia też depresji.
Mhm.
Tak? I ludzie zauważyli, jak bardzo potrzebny jest kontakt z drugim człowiekiem, a taniec chyba jest najlepszą formą przemawiania do siebie. Jeżeli boję się mówić, mogę po prostu złapać drugą osobę, wykonać jakieś ruchy taneczne i już jest fajny kontakt, tak?
Mhm. Czy każdy może przyjść na zajęcie i każdy może tańczyć?
Tak, zdecydowanie tak. Nie każdy usłyszy tą muzykę, bo to jest inny problem, ale od tego są...
A jak... Mhm. No a jak ktoś jest takim słoniem na przykład jak ja, który waży sto kilogramów i nie umie chodzić, nie umie, nie, nie wyczuwa rytmu?
Piotrze, ty chyba potrzebujesz ciepłych słów.
Nie.
Tak?
Nie.
Absolutnie nie jesteś słoniem. Nie jesteś, nie należysz do, do tego typu ludzi. Natomiast to moja rola pokazać temu człowiekowi drogę, jeżeli nawet nie słyszy rytmu, to moja rola jest tego, żeby on się u mnie dobrze poczuł. On przychodzi do mnie po to, żeby swoje życie zmienić, tak? Oczywiście dla każdego człowieka jest miejsce, no warunek jednak dobrze, żeby, żeby chciało mu się przychodzić, bo ludzie z reguły oglądają Taniec z gwiazdami i za chwilę ja też chcę tak tańczyć.
Mhm.
No nie, nie będziesz tak tańczył jak w tańcu z gwiazdami, nie da rady, ale zacznij od maleńkiej rzeczy, przyjdź i przychodź regularnie.
Nie da rady, nie, nie da rady, nie da rady. Nie da rady. Ja bym chciał się zapytać o to, co się będzie działo w sobotę, bo to jest cały dzień, gdzie będą różnego typu zajęcia, bo gala jest, z tego co pamiętam, o godzinie osiemnastej, czyli to już jest ta główna impreza, gdzie będą finaliści.
Tak, tak, o godzinie. Mhm.
Dobrze mówię?
No, troszeczkę inaczej, zaraz wyjaśnię.
Dobrze. To, to właśnie powiedz nam, jak to wszystko będzie wyglądało.
No przede wszystkim chciałam podziękować tutaj urzędowi Solca Kujawskiego i pani burmistrz Teresie Substyk, gdzie, bo bez tych ludzi tego turnieju by nie było.
Mhm.
Że umożliwili nam wejście do hali, że pan dyrektor hali, pan Wojtek Lutowski bardzo ciepło nam przyjął. O tych ludziach muszę powiedzieć. Bo oprócz tego, że jest ten taniec, że są ci ludzie, ci artyści, muszą, musi być ta druga strona, która nam otworzy drzwi, prawda?
Organizuje to wszystko, tak.
Tym ludziom chcę podziękować. Jak to wygląda? Według naszych przepisów w ciągu całego dnia może być dwadzieścia osiem kategorii tanecznych.
Mhm.
Krótko mówiąc, żeby nie nudzić, będą i dzieci do siedmiu lat i będą ci, którzy mają powyżej piętnastu. A powyżej piętnastu to również ty masz, prawda?
Mhm. No, chyba tak, tak.
Tak mi się wydaje. W związku z tym, <laughs> jeszcze, jeszcze przemyślimy to.
Tak się zastanawiałem, ale... <laughs>
W związku z tym mój klub, który należy do Polskiego Związku Sportu Tanecznego, otrzymał taką możliwość ze związku, został wybrany do, i otrzymaliśmy możliwość zrobienia Grand Prix Polski.
Mhm.
O co chodzi z tym Grand Prix? Grand Prix Polski to są cztery kategorie wiekowe. Juniorzy, tacy do czternastu, czternaście piętnaście lat, so jest tu J kategoria, piętnaście szesnaście, juniorzy, młodzież starsza szesnaście dwadzieścia i dorośli powyżej piętnastego roku życia.
No, ja jestem w drugiej kategorii.
I teraz my znalazłeś swoją kategorię wiekową, świetnie.
Dru- drugiej, drugiej. <laughs>
I my otrzymaliśmy jako jeden z czterech klubów w Polsce w ciągu roku, właśnie tu w Solcu, możliwość zorganizowania Grand Prix Polski.
Mhm.
To Grand Prix Polski daje nam, tym parom, taką możliwość, że one otrzymują punkty.
Mhm.
Jeżeli mają, są wysoko w rankingu, mogą startować na Mistrzostwach Polski. To jest duże wyróżnienie, Mistrzostwa Polski są raz w roku i myślę, że ktokolwiek przyjdzie, to zobaczy, że u nas na tym parkiecie będzie najwyższy poziom taneczny na świecie. Mogę to powiedzieć tutaj przed kamerą, że na pewno będzie to najwyższy poziom na świecie. Nie mogę podać nazwisk, ale startuje tutaj szósta para świata.
Mhm.
No samo to, że ta para ma tak wysokie miejsce, że są na turnieju cztery pary, które zajęły w październiku z naszego miasta, z województwa, z Bydgoszczy. Mamy czterech finalistów Mistrzostw Polski. Mamy bardzo wysoki poziom. Nazwiska przed, nie, może po wymienię.
Może po.
Natomiast warto zobaczyć, bo takiego zestawu, jak tutaj będzie, takiego zestawu par nie widziałam chyba od ostatnich dwóch, trzech miesięcy na pewno na innych parkietach Polski.
To ja, ja od razu tutaj zwrócę się do Państwa, żebyście wszystkim swoim znajomym przekazywali po prostu tę informację, że coś niesamowitego będzie w sobotę w Solcu i chyba pierwszy raz, no bo takiej imprezy jeszcze w Solcu nie było.
Tylu Grand Prix Polski jeszcze w Solcu nie było. Jest to piąta edycja, zaczynaliśmy od po prostu turniejów ogólnopolskich. Natomiast tutaj będą wszystkie kategorie wiekowe Grand Prix Polski. Więc jeżeli ktoś chce zobaczyć dzieci, zobaczy te dzieci. Jeżeli ktoś chce zobaczyć dorosłych, zobaczy.
Mhm.
I nie tylko styl standardowy, bo pokazujemy buty do stylu standardowego, tak? Czyli walce, quick stepy, walce wiedeńskie, tańca. Tańczymy w tym i tańczymy w długich sukienkach, przepięknie wykonanych, na których będą cekiny świecące, ale również będą tańce latynoamerykańskie, takie samba, czacza, rumba, w innych bucikach i w bardzo ciekawych sukienkach, bardzo przy ciele, świecących i to bardzo się zawsze podoba publiczności.
Mhm. Och, to już to się zacznie, to się zacznie. Czyli każda para, która chce tańczyć, niech przyjdzie i zobaczy, co można zrobić ze swoim ciałem, ze swoją ekspresją, jak można świetnie wyglądać i świetnie się bawić.
Tak.
No bo to chyba o to chodzi.
A te pary, uwierzcie mi, przygotowują się bardzo, bardzo starannie. One mają specjalnych makijażystów. Fryzury są wykonywane dzień prędzej najczęściej. Bardzo mocno wyżelowane włosy. One muszą tak jak w kasku, one nie mogą te włosy nigdzie fruwać. Te pary, się, żeby wystąpić, przygotowują się dobę Jeżeli chodzi o wygląd, o makijaże, o włosy.
To śpią na stojąco tak naprawdę.
Tak, tak, bo to musisz, jak już taki kask masz na głowie, połóż się w kasku na przykład od motoru.
No.
To będziesz leżał tak, więc one już, żeby nic tam się nie stało, bardzo często dobę szybciej wszystkie te elementy wykonują.
Czyli to jest nie tylko, że powiem, sport, że powiem, taki bardzo estetyczny, ale wyczerpujący, no bo te przygotowania, tak jak mówisz, są no, bardzo ciężkie.
Bardzo ciężkie. Ale jeszcze do tego dochodzą turnieje tańca, bo są pary, które co weekend gdzieś tańczą, a również za granicą.
Mhm.
I są zawodnicy dwunasto-trzynastoletni, którzy wracają gdzieś z Rumunii, którzy wracają nawet z naszych, od naszych najbliższych sąsiadów. I one już wiedzą, że za tydzień następny turniej, a jeszcze szkoła rano, treningi po południu.
Mhm.
I tutaj jest dyscyplina. Ja na, na pewno tutaj wystąpią, bo jest to bardzo wysoki poziom i są to kwalifikacje do Mistrzostw Polski w wielu kategoriach.
To teraz zapytam się na koniec o coś takiego bardzo chyba osobistego. Jak można być tak pogodną, fajną osobą jak ty, która zajmuje się takimi fajnymi rzeczami, jeszcze przekazuje te fajne rzeczy innym ludziom? Co trzeba mieć w środku, albo skąd trzeba czerpać tą siłę, żeby, żeby robić to, powtarzać i jeszcze z tego mieć przyjemność i przekazywać to innym? Jak to można robić?
Ja powiem Ci, Piotrze, zaskoczyłeś mnie tym pytaniem, bo nie bardzo lubię tak o sobie mówić, ale moją pierwszą zasadą jest to, że ja wierzę w ludzi. Pomimo, że wiele trudnych rzeczy mnie spotkało, w tym też złych, ja zawsze wierzę w ludzi i wierzę, że znajdzie się koło mnie taki człowiek, między innymi ty, między innymi Stowarzyszenie Miłośników Państwa, Miłośników Tańca, między innymi pani burmistrz, fajni ludzie na hali, którzy tą moją energię odbierają i którzy widzą, że ja naprawdę chcę zrobić coś dobrego i oni mi to oddają.
Mhm. Mhm.
Jak mam problem, to ten problem zazwyczaj mam jeden dzień. Za chwilę ktoś ten problem przyjdzie i mi pomoże.
Przyjdzie i pomoże.
I to jest pierwsza zasada. Wierzyć w ludzi.
To jest dobra zasada. Proszę Państwa, ja zapraszam wszystkich w sobotę na galę wielką w naszej hali sportowej, a Dorocie chciałem bardzo podziękować, bo jesteś niezwykłą osobą i ja mam zaszczyt dzisiaj z Tobą rozmawiać i Ci bardzo dziękuję.
Czy ja ci mogę za to tak nosem przytulić?
Możesz. <laughs>
<laughs> Dziękuję.